Michał Butrym, witam Państwa ze studia P B C News. Odzyskaliśmy specjalnie dla Państwa archiwalny materiał lipcowego wydania ParCraft Express, przeprowadzony przeze mnie wywiad z Gamgą dwa jeden trzy siedem. Nie przedłużając, zapraszam do obejrzenia.
Czy rządząca partia Skrentos wybrała już kandydata na premiera?
Nie. Nie wiem, co tam Maciek robi.
Maciek jest prezesem Skrentos, co nie?
Chyba ta. Nie wiem.
Spoko. Dlaczego wybranie kandydata trwa tak długo? W prawdziwym życiu rząd ma czternaście dni na wybranie szefa, w przeciwnym razie jest likwidowany.
Maciek był na wakacjach.
Dlaczego wyzywaliście członków partii Anna od Eziaków, gdy wygraliście? Wcześniej narzekaliście, że to Anna wyzywa was.
W ogóle było coś takiego? Jak tak, to pewnie debil Miłosz.
No, pisał na przykład: i co teraz, Aniu?
A to nawet nie wiem, co Miłosz robi w partii. Nie powinien tak pisać.
Co partia Skrentos zrobiła dla serwera od wyborów miesiąc temu? Co to znaczy, że robicie koko koko euro spoko? Cytuję Maćka.
Na razie nic, ale planujemy.
No cóż, powodzenia. Ostatnie pytanie to, co planujecie zrobić do końca kadencji? Wasz czas kończy się razem z wakacjami.
Nie wiem, czy mogę powiedzieć.
Ja też.
A na koniec zachęcam jeszcze do obejrzenia filmiku, w którym pytaliśmy, jak wypadł Gamga i sprawdzaliśmy, jak działa komunikacja w szeregach rządowej partii. Link do tego filmu wyświetla się właśnie w prawym górnym rogu.